Hej, cześć, siemano, tutaj AiKAT i dzisiaj zapowiadana jakiś czas temu seria z Age of Pirates. Tak, to jest Age of Pirates. Nagrywanie jakoś... O, nagrywanie tam jakoś wyrabia. Gierka ogólnie całkiem fajna, nie? Tutaj mam kilka takich chyba lepszych save'ów, gdzie jestem, nie wiem, jakiś chyba bardziej wykokszony i właśnie chciałem wam pokazać właśnie kilka tych moich save'ów. Animacja, grafika nie jest jakaś taka najcudowniejsza, ale ogólnie świetna. Jak na taką grę... Chyba to jest to. A? Nie. To jest to, tak? Tak, to jest to. Tak. No dobrze, co poza tym? No... <coughs> Troszkę <laughs> jestem chory. Ale to nie ma akurat nic do tego. No, gierka całkiem fajna, mi się bardzo przynajmniej podoba i prawdopodobnie... O, co, A F3 do abordażu. Ciekawe, czy się poddadzą. Poddadzą się, nie? Pamiętam to. Oni się chyba poddadzą. Nie poddali się, skurczybyki, bo to... A, to są ci chyba Francuzi. Nie. Jezu, walczyć nie umiem. F3 bijemy się z kapitanem. Chyba ku się strzelało, nie? Jebot. Kapitan Polek. Siek, siek. I triumfant strzał. Okej, El Catanto. Deski, deski mam. Żywność, żywność mi się przyda. Tak. Okej, kule armatnie, kule łańcuchowe. Bomby mi się najbardziej przydadzą, bo ja nimi ogólnie chyba... Bo mam je, tylko walczę. <laughs> Okej, no to tyle by było na to. Gdzieś jeszcze tutaj jest jakiś taki abordaż? Nie. Okej. I wypływamy na mapę świata. Może znajdziemy jakiś piratów, których bym rozgromił, bym wam przynajmniej pokazał, jaką ten statek ma moc ogniową. Muzyczka z jej. Atakuj! Ja pamiętam, nie pamiętam jak sterowanie tutaj, ale zobaczymy. Powinno, tak. Bo wypaliłem z wszystkich dział. Jakoś... Nie, rozwaliłem mu.
Nie wiem, czy go złapię. Mogę pewnie złapać. Skręcamy. O, wiatr nie jest za bardzo na naszą. Kurde, jak ja nienawidzę tych... Nienawidzę tych, co mają te trójkątne maszty. Oni są tacy wnerwiający. Ja nienawidzę tych trójkątnych masztów, bo oni są tacy denerwujący, bo one mogą z łatwością zapłynąć pod wiatr. To jest troszkę denerwujące. Ogólnie gra jest strasznie wciągająca, gra jest obrzydliwie wciągająca. Właśnie tak raz miałem nagrać 15-minutowy filmik, a to jakoś takie nie wyszło mi 15 minut, tylko od razu wyszło 2,5 godziny. <laughs> Kilka tygodni czekałem, żeby mi się to przesłało, oczywiście się to nie przesłało. Wypaliłem z wszystkich dział. Mamy ten jednogwiazdkowego. Cało naprzód! Może tak wykręcimy się w to, chyba wiatr będzie na... Tak, wiatr będzie troszkę też na naszą bardziej stronę. Jebut! Wyjebać im tu salwę, jak się patrzy. Nie ukrywam, że takich właśnie takich... Brakuje mi statków, które by były bardziej zwrotniejsze, ale oczywiście no szkoda mi tego sprzedawać. To jest jeden z lepszych takich statków. Praktycznie obrażeń nie otrzymuje. Płyń, kaj kapitanie. Zresztą nasz galeon ten tutaj jako takiego mu coś tam chyba rysuje po dupie, nie? Jebot! Ale go żeśmy zaskoczyli. Kaj, kapitanie, ajaj. Ary, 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 ary. Driftujemy na wodzie. Ciekawe był jak... Haha, wywołamy wojnę. Wbije się u nich w port. I to jest sojusznica wysp.
Okej, ogarnij. O, chyba tu... O. <clears throat> Tutaj chyba można jakieś statki dokupywać. Najmować. Siemano.
Leave your ship to us, and don't worry, Captain.
Your ship to us. Captain. Nie będziemy żyć. Żeg. <clears throat> Lugier. Jezu, pamiętam ten statek. Dobra, na razie jako taką tego nie potrzebuję. A to jest taki pierwszy odcinek. Zademonstrowanie mojej siły, potęgi, wszystkiego, jakie dorobiłem się na tym koncie, nie? Ale później oczywiście... <coughs> Przepraszam, znowu. Ale później oczywiście zrobimy nowe konto, w którym, no, będzie po prostu trochę lepiej. Będziemy grać od początku i uważać bardziej na piratów niż tak, jak ja to zwykle wbijam się w najbliższą okazję, żeby pobić się. No wiecie co? To by było na tyle. No, szkoda, że to nie ma czegoś takiego, że mógłbym... Czekaj. Nie, interakcja. Którym tu się kurde menu otwierało postaci, nie? Nie chcę mam. Dobra, mniejsza z tym. No to wiecie co, cześć, trzymajcie się i czołem!